Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Ola, jedna część najlepszego teamu testerów kempingów ever. Pozostała dwójka, czyli Michał i Tomek, pobiegli już testować dla Was baseny. A jest co testować, ponieważ znajdujemy się na kempingu Marina Julia we Włoszech. Bardzo dużo pozytywnych opinii czytałam na temat tego kempingu na naszej grupie Campingi w Europie. No i Michał już przebierał nogami, kiedy tu wreszcie przyjedziemy. No i zdarzyło się tak, że właśnie przed chwilą postawiliśmy przyczepkę na parceli na kempingu Marina Julia, więc ja zabieram kamerkę, pokażę Wam wszystkie ważne miejsca na tym kempingu, takie jak plaża, jak restauracje, jak sklepy, jak place zabaw, a Michał z Tomkiem pokażą Wam baseny. Chodźcie, idziemy. Baseny mamy praktycznie tuż za naszą parcelą i jak widzicie, całkiem niezłe szaleństwo się tutaj odbywa. Zaraz chłopaki zabiorą Was na zjeżdżalnię. Poza zjeżdżalniami, gdzie możecie fajnie poszaleć z dzieciakami, na młodszych czeka również fantastyczny spray park. Na Marina Julia jest też ogromny basen olimpijski, w którym możecie popływać i ponurkować. Natomiast najfajniejszą atrakcją dla nastolatków jest ogromna skocznia. Po tych wszystkich szaleństwach zrelaksujecie się na leniwej rzeczce. Na basenie organizowane są również rodzinne animacje. A teraz hop, idziemy na plażę. Kempingowa plaża jest z drobnych kamyków, więc przydają się buty do wody. To, na co muszę zwrócić Wam uwagę, to trawa, która rośnie tuż przy wejściu do morza. Nie jest ona jakaś nieprzyjemna w dotyku, natomiast wizualnie oraz dla dzieci może stanowić problem. Tak wygląda wejście. Zobaczcie, tutaj są takie kamienie i trawa. Tak jak mówiłam, ona nie jest nieprzyjemna, no ale po prostu, po prostu jest. No jak widzicie, Nikomu to nie przeszkadza. Mam dobre info dla tych, którzy jednak nie lubią chodzić po trawach. Możecie wyszukać takie wejścia do wody wyłącznie po kamykach. Pamiętajcie tylko jednak o butach do wody. Polecamy również zabrać wszelkiego rodzaju pływające gadżety, takie jak supy, kajaki czy materace. Świetnie się tu sprawdzają. Zerknijmy też na inne atrakcje. Jak widzicie, jest tu fajny plac zabaw. Tutaj zajrzymy sobie na boiska. Są naprawdę spoko. Mamy boisko do koszykówki i zobaczcie boisko do piłki nożnej. Naprawdę spore, fajne przestrzenie sportowe. Głównie dla dzieciaków i dla młodzieży, aczkolwiek dorośli widziałam też tutaj sobie pykają. Możecie też pograć w minigolfa. Kijki wypożyczacie w recepcji i są one darmowe dla gości kempingów. Musicie mieć ze sobą tylko dowód osobisty, żeby mieć pod zastaw tych kijków. A pole wygląda naprawdę ciekawie. Pokażę Wam teraz takie centrum sklepowo-restauracyjne. Jest tutaj bardzo dobrze wyposażony market. Tuż obok znajduje się główna scena animacji oraz sala gier. W tym miejscu znajdziecie również restaurację, pizzerię oraz bar. Będąc na kempingu Marina Julia, warto wybrać się na wycieczkę do oddalonego o kilkanaście kilometrów Grado. Grado uznawane jest za jeden z najładniejszych kurortów nad Adriatykiem. Ma bardzo ładne, piaszczyste plaże, które szczególnie pięknie prezentują się o zachodzie słońca. Warto wybrać się tutaj na lody lub włoską kolację, szczególnie wieczorami, gdyż starówka rozbrzmiewa wtedy i tętni życiem. Kolejną wycieczkę, którą polecamy Wam w stu procentach, to wyjazd do Groty Gigante. Jaskinia Olbrzymia, bo tak brzmi ona w tłumaczeniu na język polski, uznawana jest za największą na świecie jaskinię udostępnioną turystom.
Jaskinię zwiedza się z przewodnikiem. Do pokonania jest ponad tysiąc schodów, a temperatura w jaskini to około jedenastu stopni, więc warto wziąć grubsze bluzy. Jeśli zaś mocno zmarzniecie, to na pewno ogrzejecie się we włoskim słonku w centrum Triestu. Centrum miasta znajduje się około dziesięć kilometrów od groty, więc zdecydowanie warto połączyć obie atrakcje i po zwiedzaniu groty wybrać się na spacer po pięknym Trieście. I wracamy na kemping, bo jeszcze nie wszystko Wam o nim opowiedziałam. W tej chwili zabieramy Was na wycieczkę rowerową. Wzdłuż kempingu możecie sobie fajnie popedałować z rodzinką, wzdłuż wałów i plaży. Trasa nie jest jakoś widokowo powalająca, natomiast możecie sobie fajnie pojeździć z małymi dziećmi, ponieważ na znacznej większości odcinków droga jest wyłączona dla ruchu kołowego, a teren płaski. Korzystając z okazji, że siedzę już na siodełku rowerowym w kasku na głowie, zabiorę Was na szybki objazd po kempingu. Marina Julia nie należy do najmniejszych kempingów, ale nie jest też wielkim molochem. W centralnej części kempingu znajduje się ogromny basen, który Wam pokazywałam, a także boiska, restauracje i sklepy. Bliżej plaży umieszczone są murowane domki oferowane przez kemping, a także mobile homy, zarówno kempingowe, jak i turoperatorów. Bliżej bramy wjazdowej na kemping znajdują się parcele, w tym i nasza. Parcele mają przyłącze do prądu i do wody. I na koniec rzucimy jeszcze okiem na sanitariaty. One są odnowione kilka lat temu, na bieżąco sprzątane, a wyglądają tak, jak widzicie. No i na koniec kilka słów podsumowania kempingu Marina Julia. <clears throat> Jak widzieliście, ten kemping ma genialne baseny. Naprawdę jest mało znany w Polsce, uważam niedoceniany. Natomiast no, te baseny mnie osobiście zauroczyły, a Michał był po prostu tutaj w siódmym niebie, ta skocznia wymiata. Zjeżdżalnie są super, możecie się pobawić z dzieciakami, możecie ponurkować, możecie sobie tam popływać. Naprawdę sztos. Plaża nie jest najlepsza. Yy, przez te trawy, które tutaj rosną, może być średnio przyjemna dla dzieci. Natomiast jak widzicie za mną, nie wiem czy widzicie, bo kawałek odeszłam, ale wielu osobom to po prostu nie przeszkadza. I naprawdę można się tutaj fajnie pokąpać. Super się pływa na supie, jak widzieliście na kajaku. Ten widok na port nie jest zbyt piękny, ale po prostu port to port. Więc też nie widzę tutaj jakichś wielkich przeciwwskazań, no chyba że ktoś nie lubi portu. Osobiście wrócimy tu na pewno.
Dlatego, że te baseny po prostu wymiatają. Do tego bezpłatny minigolf. Do tego super animacje. Naprawdę team animatorów jest kapitalny. Świetne boiska. Więc tych rzeczy, z których możecie sobie pokorzystać, jest mnóstwo. Natomiast jeżeli spędzacie wakacje głównie na pięknych plażach, to ten camping nie jest dla Was. No bo ta plaża nie należy do najpiękniejszych. Pamiętajcie o butach do wody, no i o jakichś pływających gadżetach w stylu sup czy materac, bo tu się naprawdę przydają. Żegnam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję, że byliście ze mną. Nieustannie zapraszam Was na grupę Campingi w Europie, na której sporo plotkujemy o kempingach. Oczywiście na w w w kropka globtroterek kropka com i na naszego Facebooka. Do zobaczenia na kolejnym kempingu.